Kacper Kwiatkowski, witam Państwa w magazynie Kontrasty. W naszym studiu w salonie meblowym Euro goszczą dzisiaj burmistrz Rawicza pan Tadeusz Pawłowski, wiceprzewodniczący Rady Miejskiej pan Grzegorz Kubik, pan Tomasz Organistka oraz pan radny Marek Hańce.
Dzień dobry, dzień dobry. Dzień dobry.
Witam panów i przechodzimy od razu do pierwszego tematu. Władze Rawicza wystosowały specjalną ankietę do mieszkańców, w której pytają mieszkańców o to, w jaki sposób po rewitalizacji zakładanej można zagospodarować rawicki rynek. Pojawiły się tam tak w zasadzie dwa pytania, natomiast ograniczają się one do jednej kwestii, czy pozostawić tę dotychczasową funkcję rynku, czy zmienić ją poprzez wyłączenie miejsc parkingowych wokół ratusza. Jakie jest Panów zdanie w tej sprawie? Może zacznę od autora, pana burmistrza Pawłowskiego.
Chcę poznać opinię większościową opinię mieszkańców, dlatego że sygnały docierające do urzędu są różne i trudno powiedzieć, która z opinii wśród mieszkańców przeważa. I tylko tyle. Na razie nie jest to ankieta wiążąca, nie jest to również decyzja, tylko zaciągnięcie opinii, co mieszkańcy myślą na temat funkcjonowania rynku po rewitalizacji.
I opcje są...
Oczywiście, że rewitalizacja musi być pod kątem ewentualnych podjętych decyzji co do tego, jak w efekcie końcowym ma ten rynek funkcjonować, bo się nie da zrobić czegoś takiego, że z ankiety będzie wynikało, załóżmy taką sytuację, że rynek ma być wyłączony z ruchu, a my zrobimy te uliczki z powrotem tak samo na rynku, bo to będzie zaprzeczało tej opinii. I odwrotnie, nie można również zrobić tak, że rynek zrobić jedną powierzchnię płaską i potem spróbować dopuścić do ruchu tak, jak to do tej pory było.
Musi to być zaplanowane i przemyślane.
Musi być zaplanowane pod kątem przyszłej funkcjonalności tego rynku.
Dobrze, dziękuję bardzo. Pan Tomasz Organistka.
Cóż, ja tutaj mogę dodać, Porozumienie Samorządowe w swoim programie opowiadało się za rewitalizacją rynku, za remontem ratusza. Przypomnę tylko, cały czas powtarzaliśmy, że czas na to nadejdzie w momencie oddania nowych dróg, nowych obwodnic. Ten czas właśnie teraz nadchodzi, także cieszę się, że burmistrz wyszedł z taką inicjatywą zapytania mieszkańców, jaki jest pogląd na ich temat.
Myślę, że tutaj no, trzeba spojrzeć na to szeroko, to spokojnie. Czas na dyskusję jest i na przemyślenia, w jaki sposób rynek ma w przyszłości funkcjonować.
A jakie jest zdanie pana, panie przewodniczący?
Jakie jest moje zdanie? No, nie jestem zwolennikiem całkowitego zamknięcia rynku. Uważam, że taka decyzja spowodowałaby to, że odbiłoby to się jeszcze gorzej na tym lokalnym handlu, na lokalnych małych sklepikach, sklepach, które funkcjonują w centrum, w rynku. Myślę, że zamknięcie rynku spowodowałoby, że ten konsument dla wygody, który już korzysta z marketów, korzystałby jeszcze bardziej. No a poza tym istnieje problem z parkingami w Rawiczu, to jest w centrum miasta, mamy zbitą tą zabudowę i rezygnacja z parkingu też spowodowałaby, nie ma alternatywnych jakichś miejsc w bliskości rynku, które by ten parking mogły zastąpić.
No trudno by było zamknąć od razu.
Także no to jest trudny temat. Cieszę się, że już są te drogi oddane i nadszedł czas na to, by przyszła kadencja Rady, kadencja samorządu ten problem rozwiązała.
Rozwiązałem. Pan Grzegorz Chybik?
Może ankieta, bo myślę, że tutaj pan burmistrz zahaczył temat ankiety i jest to wywołane do dyskusji. Otóż no, w moim przekonaniu sama ankieta jest troszeczkę no, taka uboga w sensie takim, że mówi albo czarno, albo biało. Czyli albo zamykamy rynek, albo mówimy, że zostawiamy go w tej formie, jaka jest. Już chociażby z tej ankiety nie możemy wywnioskować propozycji, które przed chwileczką tutaj podsuwał pan Tomek Organistka. Czyli jest to takie nie do końca jakby myślę, no, brakuje innych rozwiązań w samej tej ankiecie.
A czego pana zdaniem brakuje?
A poza tym no, też ta ankieta w moim przekonaniu jest taką trochę ankietą, która ma być, patrząc na termin chociażby jej zakończenia, 31 października, czyli taką bardziej przedwyborczą ankietą niż ankietą, która ma sondować rynek, bo sam pan burmistrz powiedział, że ona nie będzie wiążąca w żadnym aspekcie do tego, co się stanie.
Ja tylko gwoli ścisłości dodam, że pan burmistrz pytany o to na konferencji prasowej zapowiedział, że wyniki tej ankiety zostaną opublikowane prawdopodobnie po wyborach dla czystości sytuacji.
Okej, rozumiem.
A jakie jest pana zdanie w tej kwestii?
I jeżeli chodzi o kwestię rynku, to dla mnie jakby dwie takie istotne rzeczy, które w moim przekonaniu powinny być zrealizowane. To jest po pierwsze takie ukształtowanie rynku po nowemu, abyśmy z deptaków zrobili jeden deptak, czyli aby to był jeden swobodny ciąg komunikacyjny pozwalający na przemieszczanie się pieszych na całym odcinku między jednymi a drugimi plantami, czyli to jest jakby ten pierwszy warunek.
A druga rzecz to jednak to, aby rynek miał funkcję podwójną, czyli tą ciągu pieszego, ewentualnie ogródki, czyli rekreacyjną, gastronomiczną, ale również aby miał tą w części parkingowo-przejezdną. Tu mamy przykład z wielu miast w Europie, które najpierw zamykały rynki, szczególnie tych mniejszych, bo taka była moda, a później jak umierał handel, no to zaczęto odnawiać ruch. Zresztą Leszno też jest pewnym przykładem, kiedy na początku sztywno zamykano wjazd do Leszna, później były jakieś tam niedziele handlowe, różne inne działania. Po prostu zamknięcie rynku całkowicie w moim przekonaniu w takim małym mieście powoduje no, śmierć handlu i śmierć tego, co się dzieje w centrum miasta.
Radny Marek Hańca?
No i myślę, że dochodzimy tutaj do takiego konsensusu, a nawet kompromisu, można było prawie powiedzieć, że jednak wyniki ankiety i tak będzie trzeba w jakiś sposób uśrednić i wybrać rozwiązanie jakieś pośrodku, tak? To jest właśnie to, o czym już mówiłem w jednym z poprzednich programów, że zanim postawimy pytania, panie burmistrzu, ankietowe, no to należy przedstawić mieszkańcom propozycje, konkretne propozycje, jak będzie rynek wyglądał, jakie będzie miał funkcje, co tam się będzie znajdowało i do tego dostosowane pytanie.
A jakby radny Marek Hańca miał postawione pytanie, czy zlikwidować parking wokół ratusza, czy nie, jakby odpowiedział?
Oczywistą sprawą jest wybranie pośredniego rozwiązania.
Czyli nie wypełniłby ankiety, tak?
Oczywiście, że nie wypełnię tej ankiety. Rozwiązanie musi być pośrednie. Nie można wybierać między czarne a białe, tak jak już to było tu powiedziane. Myśmy przeprowadzili też ankietę już na przełomie maja i czerwca, z której jasno wynikało, że mieszkańcy oczekują poprawy w mieście, czystości w mieście, oczekują pracy.
Dobrze, ale to odchodzi pan od tematu.
To wszystko wiemy, tak? I teraz po latach urzędowania pan burmistrz nie wie, co ma zrobić na rynku, pyta o to w ankiecie. No, widać, że naprawdę myślę, że po tylu latach urzędowania powinno być to jasne.
A to źle, że pyta? To źle, że pyta? Dobrze, panowie, w ostatnim wydaniu Życia Rawicza bardzo proszę, ale bardzo krótko.
Można się odnieść? Króciutko, no, rozumiem, że jeżeli pytamy mieszkańców, czy oddajemy pole w funduszu obywatelskim, czy w budżecie obywatelskim, to wówczas mieszkańcy są rzetelni, potrafią odpowiedzieć rzetelnie na te pytania i na te swoje potrzeby. Natomiast w myśl tutaj kolegi radnego Hańcego, gdy już chodzi o pytanie zadane przez burmistrza, widocznie ci mieszkańcy już takiej wiedzy nie mają. No, nie traktujmy tak, panie radny, mieszkańców gminy.
Tak jak powiedziałem, w naszym odczuciu moment na dyskusję na temat rewitalizacji rynku zaczął się w momencie oddania tych nowych dróg. Nastąpiło to z poślizgiem, bo jak wiemy, te drogi miały być oddane wcześniej, także tutaj też zarzut o kampanię wyborczą, czy o to, że ankieta jest zrobiona w kampanii wyborczej, jest troszeczkę nietrafiony. No zapytajmy mieszkańców i niech to będzie początkiem tej dyskusji, a nie róbmy zarzutu z tego, że burmistrz jest nieprzygotowany do rewitalizacji rynku.
No, też już
Dobrze.
burmistrz zapewne jest przygotowany do kampanii, a czy do rewitalizacji rynku, to przyszłość pokaże.
I jedno słowo.
Na ten czas nadal nie jest rozpoczęty remont ratusza, a porównanie rewitalizacji rynku do budżetu obywatelskiego jest zupełnie chybione. A tam wnioski do budżetu obywatelskiego zgłaszają sami mieszkańcy. Są to własne pomysły mieszkańców, z których gmina powinna korzystać i je realizować.
Dobrze.
Czy ja tylko uważam, że powinniśmy się w tej chwili skupić nie na takich dyskusjach, a na tym, jak znaleźć środki na tą rewitalizację, bo te szanse są bardzo duże, pojawiają się w nowej perspektywie i to powinno być jakby tym naszym głównym celem.
To jest prawda.
Dobrze. Panowie, w ostatnim wydaniu Życia Rawicza ujawniliśmy fakt, że wiata przy świetlicy wiejskiej w Łaszczynie została postawiona z pominięciem przepisów prawa budowlanego. Ustawiono ją bez pozwolenia na budowę, a gdy do starostwa wpłynął donos w tej sprawie, to zadaszenie zostało częściowo zdjęte. Dlaczego tak się stało, panie burmistrzu?
Z tego, co mi przekazali urzędnicy, pan redaktor otrzymał komplet materiałów i tam zdaje się, że wszystko jest napisane.
A jakby pan mógł pokrótce przypomnieć? Nasi telewidzowie nie wszyscy na pewno...
Materiały pan posiada? To niech pan je przeczyta.
Dobrze, panie burmistrzu, a dlaczego zdemontowaliście tą wiatę w Łaszczynie? Ktoś podjął taką decyzję.
Decyzję o postawieniu wiaty, może zacznijmy od początku. Przetarg na ustawienie wiaty brzmiał w następujący sposób. To, co wynika z dokumentów. Zaprojektuj i wybuduj. W związku z tym ja oczekuję, aż będzie wiata wybudowana. Natomiast z pewnością,
No przecież ta wiata już była wybudowana, panie burmistrzu, nie może...
ja mówię od początku, w pewnym momencie musimy się przyznać, my jako urzędnicy, że chcieliśmy pomóc wykonawcy, ponieważ najprostszą metodą było upoważnić wykonawcę do przeprowadzenia czynności administracyjnych z tym związanych, a myśmy to zrobili za niego. My, znaczy się urzędnicy. W związku z tym wykonawca uznał, że skoro Urząd Miasta, dodam, że najprawdopodobniej to się odbyło bez mojego udziału, ale to pewnie jest mało istotne, złożył wniosek, to uznał, że sprawa jest załatwiona i postawił wiatę, jako że mieszkańcy domagali się, aby przed dożynkami ta wiata, domagali się słowo zbyt Nadmierne. Chcieli, aby ta wiata na dożynki była postawiona z uwagi na chociażby to, że zapowiedzi kiepskiej pogody były na tydzień czy na 2 tygodnie wcześniej. Wykonawca postawił w 2 dni. I dla mnie było to zaskoczeniem, kiedy pojawiłem się na dożynkach, że wiata stoi, a właściwie dowiedziałem się dzień wcześniej, ale naocznie zobaczyłem to na dożynkach. Ponieważ sprawdziliśmy, że nie ma szans na uzyskanie pozwolenia, to w tempie niemalże odwrotnym wystosowałem pismo do starosty o wycofanie wniosku o pozwolenie na budowę, ponieważ oznaczałoby ono próbę legalizacji, a legalizacja tego jest dopuszczalna, tylko koszty są tak ogromne, że nie jestem za tym, aby obciążać kosztami wykonawcę za to, że chciał być uprzejmy i miły dla mieszkańców przed dożynkami.
Ogromne koszty. Dobrze.
I tyle.
Sprawą zainteresowała się...
Natomiast dalej to procedura wygląda następująco. Nadzór budowlany pracuje, wyda jakąś w tej sprawie decyzję. My się do tego odniesiemy i będę czekał, aż wykonawca dokończy swoje zadanie i tyle mam do powiedzenia w tej sprawie.
Dobrze, sprawą zainteresowała się również komisja rewizyjna. Przed paroma dniami odbyło się nadzwyczajne posiedzenie. Przewodniczy komisji pan Marek Heinz, obecny tutaj. Jaki jest efekt pracy tej komisji?
No, efekt pracy, panie redaktorze, no, jest taki, że mamy całą listę pytań, wątpliwości. Stwierdziliśmy cały szereg uchybień. Dzisiaj od pana burmistrza słyszę i ze zdziwieniem tutaj odbieram to, że pan burmistrz jest tutaj nic nie winien i nic nie wiedział. Natomiast 26 sierpnia sam składał ten wniosek o pozwolenie na budowę. Żaden z urzędników na komisji nie poinformował radnych o tym, że ten wniosek jest nieaktualny, że pan burmistrz już go wycofał ze starostwa i że będzie złożony jeszcze raz. Czy może pan powiedzieć, już jest złożony.
Już jest złożony.
A co ustaliła komisja?
Zatem komisja to już ustaliła, że no, praktycznie i z oświadczenia przecież sekretarza wynika i z pańskiej wypowiedzi, panie burmistrzu, do pana redaktora, że był pan świadomy tego, że wiata jest stawiana bez zezwolenia na budowę. No i tutaj już możemy mówić prawdopodobnie o złamaniu prawa budowlanego.
Panie radny, ja chciałbym zwrócić uwagę, że zarówno w wypowiedzi prasowej, zanim jeszcze cokolwiek pan dostał, już pan wydał wyrok.
Drugi wniosek.
No nie taka rola jest pana. Odczytam to precyzyjnie. Jestem zaskoczony takimi informacjami. Widać, panowie w swoisty sposób realizują hasło rób ta co chce ta.
No, mój drogi panie, pan nie jest ani prokuratorem, ani sędzią.
Już mnie tak pan kiedyś nazywał, także
I w związku z tym radzę ostrożnie trochę, zanim pan dostanie komplet materiałów, wydawać wyroki.
Dobrze, panowie, ale ja chciałbym, żeby ta dyskusja ograniczyła się tylko do panów. Ale ewidentnie, panie burmistrzu, ale prawo zostało złamane, czy nie zostało budowlane złamane?
Nie jest pan od tego. Prawo zostało złamane. Jeszcze raz powtórzę. Wykonawca dostał zadanie pod tytułem zaprojektuj, wybuduj.
no, pan wydaje wyrok teraz.
Ja czekam, aż wybuduje.
Dobrze. Pan Grzegorz Kubik?
No ja mam troszeczkę tutaj inną diagnozę niż pan burmistrz powiedział, ponieważ słyszeliśmy, że powodem wybudowania wiaty było przewidywanie, że będzie zła pogoda. Wszyscy jak tutaj siedzimy, żeśmy tą wiatę widzieli, bo żeśmy pod nią byli, na pewno wszyscy obecni na dożynkach pod nią by się nie zmieścili. Więc nie przypuszczam, żeby to był główny motyw postawienia wiaty. Uważam, że po prostu no, chęć pokazania mieszkańcom, że no, coś się tutaj w Łaszczynie nowego pojawiło i aby no, pochwalić władze gminy, że ta wiata powstała. A później no, okazało się, że tu co słyszymy, złamano prawo budowlane i tak dalej. Rozebrano tą wiatę. I teraz pytanie jest takie, rozumiem, że pan burmistrz tutaj zrzuca no, winę na wykonawcę, ale ja nie sądzę, aby ten wykonawca tak z własnej woli i z własnej chęci ponoszenia kosztu rozbierania i później montowania czegoś na nowo zrobił coś przed terminem. Także tutaj, no właśnie, to dla mnie, no a dożynki były dużo wcześniej.
No ten termin upłynął parę dni temu, ostatecznie z tego
Dla mnie jakby to było raczej działanie wykonawcy na rzecz gminy, chęć tego, aby zadowolić osoby w gminie, myślę, że również pana burmistrza, żeby ta wiata była na dożynki. No a wyszło właśnie w ten sposób, że teraz nie wiadomo, kto poniesie koszty tego demontażu i montażu, bo nie sądzę, żeby wykonawca też tak lekko odpuścił tą całą sytuację. Także ja myślę, że wtedy trzeba będzie się też zastanowić, jeżeli to będą koszty poniesione przez gminę, kto je zwróci gminie, bo to jest 65 tysięcy, więc
No ale u podstaw tego wszystkiego leży, można powiedzieć wprost, bałagan w planowaniu.
w Łaszczynie można by parę chodników za to zrobić.
Nie opracowano metodologii zarządzania tak małym projektem, bo to nie jest duża inwestycja, jeśli patrzymy w skali tego, co gmina realizuje. I można domniemywać, że jeśli tutaj na tym polu jest taki poślizg, panie burmistrzu, no to strach zaglądać dalej w dokumenty.
Panie radny, zagląda pan do wszystkich dokumentów i nie widzę tu powodu do...
Nie zajrzałem, panie burmistrzu, nie zajrzałem do wszystkich dokumentów, ponieważ na przykład pan sekretarz oznajmił, iż gmina nie dysponuje projektem na budowę tej wiaty.
A nie musi.
No nie musi, ale musi przedłożyć ten projekt budowy w 4 egzemplarzach, jak występuje o zgodę na budowę.
I takie coś, że się Państwo przedłożyliście.
Nie, gmina nie musi. Gmina może upoważnić wykonawcę, ponieważ jest zaprojektuj i wykonaj.
I jest.
Upoważnić wykonawcę do tego, żeby złożył
No,
Mogliście to zrobić, natomiast zrobiła to gmina
Dobrze, czy jest ustalone, kto złożył zawiadomienie, kto złożył zawiadomienie o rozpoczęciu budowy, o pozwolenie na budowę? Kto złożył wniosek w starostwie?
gmina. Już powiedziałem, że troszeczkę z nadgorliwości przejęliśmy rolę wykonawcy w tym zakresie.
Gmina.
i jako załączniki obligatoryjnie dołącza się 4 egzemplarze projektu budowlanego.
Dobrze. Pan Tomasz Organistka.
Ja myślę, że cała ta sytuacja, dosyć trafnie pan redaktor ujął to w gazecie, używając sformułowania, że z małej chmury duży deszcz. Ja bym do tego jeszcze dodał takie sformułowanie, że błędów nie popełnia ten, kto nic nie robi. Na setki inwestycji w gminie Rawicz przeprowadzone i przez burmistrza, czy przez gminę w tych ostatnich latach, no, są to wyjątki naprawdę, wyjątki potwierdzające regułę. Sporadycznie zdarzają się gdzieś jakieś takie uchybienia, błędy. Tutaj też nie wiemy, kto ten błąd popełnił, bo może się okazać, że nadgorliwość wykonawcy miała tutaj miejsce. Także spokojnie bym nie podchodził do tego, nie rozmuchiwałbym tego w sposób taki, jak robi to pan radny Marek Hańce, który faktycznie nie potrzebuje komisji rewizyjnej, bo już na forum Państwa Gazety wydawał wyroki. No, doskonały temat na kampanię wyborczą.
Czyją?
Z jednej kolegi chociażby kolegi.
Postawienie wiaty, rozumiem. Doskonały temat, tak.
Nie, panie radny, jeżeli pan uważa, że dla mieszkańców Łaszczyna czy innych miejscowości wiata jest decydującym czynnikiem udziału w wyborach i głosowania na konkretną osobę, to myślę, że troszeczkę pan nie docenia i wyborców,
No, tym
i mieszkańców.
bardziej dziwi
Choć
To niech pan organistka dokończy i dam panu głos.
to dążenie. Proszę.
nie, to pan.
Tak.
No, tym bardziej dziwi to usilne dążenie do zamaskowania całej tej sprawy. No, znam dość dokładnie te dokumenty, które Państwo przedstawili. Są jeszcze takie, których nie otrzymałem i będą kolejne wnioski o udostępnienie tych dokumentów. Obok świetlicy wiejskiej znajduje się już nieczynny sklep.
należący do GS-u, który został wystawiony do sprzedaży. Pan burmistrz zaproponował na poprzedniej sesji 100 tysięcy złotych na wykup tej nieruchomości. No i tutaj jakby powiązując te dwie rzeczy, wychodzi na to, że no w jakiś sposób można było uniknąć skargi właściciela tamtej działki, że w jego granicy postawiono ścianę. Tak?
No bo od tej skargi tak naprawdę chyba temat się zaczął.
Można jedno zdanie tylko
Dobrze, ale panowie, ja mam jeszcze jedno
Poza tym jeszcze...
podsumowujące.
pytanie odnośnie tego tematu. Czy panu zdaniem w jaki sposób należałoby wyjaśnić sytuację, która miała miejsce podczas tej inwestycji? Czy wystarczą posiedzenia komisji rewizyjnej, czy powinna się tym zająć Rada Miejska, ponieważ jest taki formalny wniosek złożony z tego co wiem. Pan Grzegorz Kubik?
Czy ja może jedną rzecz, no, ja będę cały czas pytał i zastanawiał się nad tym, kto pokryje koszty demontażu i montażu, bo to jest istotna rzecz. A druga, odpowiadając na to pytanie, no wiem, że kolega Marek Hańce wnioskował o powołanie jakichś ekspertów, różne rzeczy. No być może byśmy poszli w inną stronę i tu bym zaapelował do burmistrza Pawłowskiego, bo kiedyś już taka sytuacja miała miejsce, że celem sprawdzenia samego siebie doniósł do prokuratury. Może byśmy no, zastosowali teraz ten manewr i nie musieli się jako rada, która nie do końca ma dostęp, tak jak przewodniczący mówi, do wszystkich dokumentów, do wszystkich rzeczy, tym zajmować, bo ta nasza opinia prawdopodobnie będzie i tak niepełną, bo wszystkiego nie jesteśmy w stanie ustalić, ponieważ nie mamy takich możliwości, tak zwanych możliwości śledczych.
Dobrze. Panie burmistrzu, czy potrzebna będzie prokuratura, żeby wyjaśnić tę sprawę?
Najpierw odniosę się do sprawy kupna obok nieruchomości, bo taki wątek tutaj gdzieś był poruszony. Otóż gmina złożyła ofertę, natomiast została ta oferta przebita. Oferta osoby fizycznej za 101 tysięcy złotych. W związku z tym gmina nie została właścicielem
A gmina zaplanowała w budżecie na ten cel, jeżeli dobrze pamiętam, 100 tysięcy równe.
100 tysięcy.
No,
Panie burmistrzu, dobrze, a wracając jeszcze do pytania, bo chciałbym uzyskać odpowiedź na pytanie tutaj pana Grzegorza Kubika.
To po pierwsze. Po drugie, ja wolałbym, żeby emocje raczej opadły, ponieważ trochę krzywdę robicie państwo mieszkańcom. To mieszkańcy głównie jednak w jakimś tam gronie zabiegali o to, aby ta wiata była, a nie Tadeusz Pawłowski. Ja nawet nie wiem, jak wygląda wykonawca, ponieważ nie miałem przyjemności się z nim spotkać i zapewniam państwa, że to nie państwo będą musieli przed nim stanąć i wyjaśnić sobie pewne rzeczy. Państwo mi ani nie pomożecie, jedynie możecie tylko i wyłącznie zaszkodzić.
Aczkolwiek, dobrze, panie burmistrzu, ale nie odpowiedział pan na pytanie, czy powinna się tym tematem?
Ja nie donoszę na nikogo w tej sprawie, a jeśli sprawa ma mieć ten przebieg, to odpowiednie ku temu służby zapewne tym się zajmą.
Dobrze. Pan Tomasz Organista?
No coś tu mogę dodać.
Od tego są właśnie te odpowiednie służby plus komisja rewizyjna, które sprawę powinny przebadać. Powinniśmy na spokojnie poczekać na finał tej sprawy. Przy okazji chcę tutaj powiedzieć, że no, jeżeli dopytujemy się, kto zapłaci za te koszty, no to myślę, że przy tej okazji możemy też oczekiwać, żeby radni rzetelnie przyjrzeli się wszystkim swoim decyzjom, czasami odmiennym, które również powodowały koszty, a które później nikt gminie nie zwracał, a pieniążki zostały przepadnięte.
Żeby przeciąć ten temat kosztów, dodam tylko tyle, że nie spodziewam się, aby one były inne niż w umowie.
Dobrze, pan Marek Hansen na koniec tej sprawy.
Znaczy te koszty już należy powiedzieć, że już są inne niż w umowie, panie burmistrzu, ponieważ na poprzedniej sesji pan zaproponował zwiększenie wydatków na budowę wiaty o 10 tysięcy złotych na podobno nieprzewidziane wydatki, a tymi nieprzewidzianymi wydatki, z tego co mówi sekretarz gminy na komisji, jest budowa ściany z gazonów, którą to projektant wpisał już do projektu. Wiem to z oświadczenia, nie dostałem oczywiście projektu, żeby to sprawdzić. Na te gazony gmina wydała 6 tysięcy złotych. Zatem będzie potrzebne pewnie aneksowanie umowy, ale chyba wsteczne, bo już dzisiaj ta ściana stoi, w czasie komisji ona stała. Mało tego, jak wynika ze zgłoszenia, które pan złożył do starostwa w dniu 16 września na budowę ogrodzenia w granicy działki, w granicy tej działki GS-u, tego sklepu, którego gminie się nie udało nabyć, jest zupełnie odrębną jakby inwestycją stawianie ściany. I teraz powstaje pytanie, komu pan ją zlecił, wykonanie tego, kto przedłoży fakturę za wybudowanie tej ściany. Nie ma tego w umowie, bo umowa nie jest aneksowana. I mało tego, panie burmistrzu, na plac budowy, aby postawić tą ścianę, można dopiero wejść 17 października. No ale myśmy tą ścianę już widzieli. Ta ściana już jest.
Dobrze, a gdyby pan mógł odpowiedzieć na pytanie, czy potrzebna jest prokuratura, żeby zająć się tym tematem, czy wystarczy i tylko i wyłącznie posiedzenie komisji rewizyjnej?
Myślę, że jest to sensowne i w najbliższym czasie rozważymy taką możliwość, bo
Pan burmistrz ad vocem?
Ja czekam zgodnie z umową na wybudowanie i oddanie wiaty do użytku.
Dobrze. Panowie, jeszcze na koniec.
I to jeszcze w dodatku spokojnie.
no, jeszcze, że wejdę w słowo, bo z tym, bo ja rozumiem tutaj też,
Niech pan nie podejmuje się polemiki w tej sprawie, bo niech pan mnie już nie obrzuca błotem. Naprawdę, no nie ma sensu.
nie mam takiego zamiaru.
I proszę też mnie nie oskarżać o coś takiego i o to, że i o to, ale oczywiście się z tym zgadzam, ja to powtórzę
No przeczytać jeszcze raz mam panu to, co pan napisał w gazecie?
Panie burmistrzu, nie napisał tylko, nie napisał, bo tu od razu chcę sprostować, nikt nie pisze poza dziennikarzami w gazecie, tylko dziennikarze
za każdym razem.
Ale to są słowa.
pytają i mają prawo odpowiedzieć na to, więc ewentualnie
Ale to są słowa.
I w kontekście przeprowadzonej kontroli uważam je za bardzo stosowne.
udzielił informacji. Dobrze. Panowie, dziękuję bardzo. Pan burmistrz Tadeusz Pawłowski, pan Tomasz Organista, pan Grzegorz Kubik, pan radny Marek Hańce, Kasper Kwiatkowski. Żegnam się z państwem i do zobaczenia w kolejnym wydaniu magazynu Kontrasty. Dziękuję.
Dziękuję.
Dziękuję.